Szanowni Państwo, no trudna przyszłość chyba będzie przed Adamem Bodnarem oraz Marcinem Kierwińskim, moi drodzy. Takie plotki wychodzą, uwielbiam plotki i z nimi też się z wami dzielę. Moi drodzy, no bo po pierwsze poszła taka informacja, że Marcin Kierwiński bardzo obawia się tego, czego może teraz od niego chcieć Donald Tusk, kiedy ponownie Marcin Kierwiński został szefem MSWiA. Podobno dzień wcześniej Kierwiński dowiedział się o tym, że będzie ministrem. No to brawo, panie premierze. Rekonstrukcję dokonuje pan w sposób niesamowity, przemyślany. Dzień wcześniej obsada stanowiska MSWiA, szefa MSWiA. Cóż, no, pełen profesjonalizm. Jeżeli tak rzeczywiście było, to jest to szokujące. No i moi drodzy, ale to tak mówię, to są tylko plotki. To powołujemy się na informacje w tym przypadku akurat z podcastu Niedyskrecje parlamentarne Joanny Miziołek i Elizy Olczyk. No i Kierwiński ma być bardzo przerażony tym, czego może od niego chcieć Donald Tusk i czego się od niego oczekuje, moi drodzy. No, może się obawiać, bo podobno bardzo przeżył to, że musiał wydawać polityczne rozkazy służbom w styczniu 2024 roku, kiedy zostali aresztowani Maciej Wąsik i, czy w lutym, przepraszam, Maciej Wąsik i Mariusz Kamiński, wyciągnięci z Pałacu Prezydenckiego. Podobno wówczas Marcin Kierwiński bardzo mocno to przeżył psychicznie, źle się potem czuł w resorcie spraw wewnętrznych i administracji, no i wyjechał do Parlamentu Europejskiego. Po krótkim odpoczynku w Parlamencie Europejskim został pełnomocnikiem do spraw powodzi, no i teraz ponownie został szefem MSWiA. Źle się to odbiera, w samej Platformie ma się to bardzo źle odbierać i sam Kierwiński ma nie być z tego zadowolony, ale musi robić, no bo wszystko, cała jego przyszłość polityczna, jego teraz życie i prywatne chyba i zawodowe, no bo na prywatne życie też to wpływają problemy zawodowe albo ewentualne przyszłe problemy prawne, no musi robić wszystko to, co chce Donald Tusk. No cóż, no i podobny problem ma Adam Bodnar. O Adamie Bodnarze politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią tak. On, jeśli tylko zmieni się władza i będzie prawidłowo obsadzona prokuratura, będzie inny minister sprawiedliwości, na przykład ktoś od nas, Adam Bodnar będzie ścigany i będzie miał problemy prawne. Adam Bodnar podobno zdaje sobie z tego sprawę i nie ma drogi ucieczki. Jedyną drogą jeszcze jest jedna rzecz, no bo tak, miał być gdzieś w sądzie europejskim, podobno nie będzie. Nie ma szans na to, nie ma szans na taką nominację, ale jeszcze jest jedna rzecz. Jest ustawa kompetencyjna, która nakazuje, żeby prezydent również zaakceptował takiego sędziego w Europejskim Trybunale. To jest ustawa przeprowadzona przez Prawo i Sprawiedliwość. No i nawet jeżeli rząd chciałby tam gdzieś Bodnara delegować, no to prezydent się na to nie zgodzi i trudno to będzie ominąć, zwłaszcza z nowo wybranym prezydentem Karolem Nawrockim. No i tu ma Bodnar kłopot.
Innym ratunkiem było bycie prezesem Izby Kontroli Nadzwyczajnej. Taki prezes ma immunitet, długą kadencję, no ale podobno Bodnar już odpadł z tej gry. Sam powiedział, że nie chciał być prezesem NIK. Więc jest jeszcze jedno miejsce. Trybunał Konstytucyjny. Bodnar mógł być sędzią Trybunału Konstytucyjnego, ale obecna koalicja rządząca nie obsadza Trybunału Konstytucyjnego. Mamy obecnie kilka wakatów w Trybunale Konstytucyjnym, więc musieliby zacząć obsadzać. No to jest kłopot, prawda? Na teraz Bodnara chroni immunitet senatora. W Senacie ma większość obecna koalicja rządząca, więc no teraz nic go złego nie spotka, chyba że ewentualnie Bodnar ponownie zostanie senatorem albo wszedłby do parlamentu jako poseł, no to na dłużej ten immunitet jest wtedy dla niego utrzymany. Jeżeli ktoś by chciał mu znieść, no to trzeba znieść ten immunitet, przegłosować i wszystko. Natomiast Bodnar ma się obawiać w przyszłości tego, co zrobił. I tutaj się mówi o legitymizowaniu wejścia nielegalnego do telewizji polskiej. Tutaj będą na pewno ścigani i Sienkiewicz, i Bodnar. Sienkiewicz za wyłączenie sygnału, za to wejście siłowe, Bodnar za klepanie tego wszystkiego. Natomiast przejęcie nielegalne prokuratury też ma być Bodnarowi dopisywane. I w to wszystko tych dwóch ludzi wpakował Donald Tusk. I teraz zobaczcie, jaka polityka, moi drodzy, jest okrutna. Spójrzcie na to. Jest taki Adam Bodnar. Jest rzecznikiem praw obywatelskich przez wiele lat. Uderza w rządy Zjednoczonej Prawicy, krytykuje rządy Zjednoczonej Prawicy, robi mit bohatera, tak? Buduje sobie mit bohatera po stronie lewicowo-liberalnej, Adam Bodnar. Donald Tusk mu zaufał, bo Adam Bodnar miał przed wyborami, przed formowaniem rządu w 2023 roku pokazywać Tuskowi, że on ma pomysł na reformę sądów. Donald Tusk ufa mu, powierza mu tekę ministra, prokuratora generalnego. Pamiętam expose Donalda Tuska z 2023 roku, kiedy pokazywał na galerię sejmową, kiedy mówił przy mównicy Donald Tusk i mówił: Adam Bodnar, panie profesorze, panu ufamy, pan jest ekspertem, będzie pan niesamowitym ministrem. Adam Bodnar otoczony zaufaniem. Jako bohater, ponad 600 tysięcy głosów w Warszawie do Senatu zdobył, tak? Bohater wchodzi do Ministerstwa Sprawiedliwości, będzie rozliczał, będzie przywracał praworządność. Mija kilkanaście miesięcy, szanowni państwo, bo nawet nie minął cały rok. Adam Bodnar krytykowany, zmiażdżony, usuwany z Ministerstwa Sprawiedliwości. I tyle było z Adama Bodnara. I jeszcze teraz grozi mu to, że <laughs> będzie ścigany w przyszłości przez Prawo i Sprawiedliwość. Bodnar ma mieć wielki żal do Tuska za to. Między innymi za to, że powiedział, że on był delikatny. No, polityk, jak o nim się mówi, że był gdzieś delikatny, no to to nie jest naprawdę zaleta dla polityka. No i Coś w tym jest. I zobaczcie, w kilkanaście miesięcy od bohatera do kogoś bardzo krytycznie ocenianego, od którego dystansuje się jego obóz do tej pory rządzący. Także Sienkiewicz go krytykuje. No wiadomo, boi się Sienkiewicz, nie chce zmiany władzy. Arłukowicz go krytykuje, Giertych go krytykuje, ludzie Giertycha wjeżdżają na Adama Bodnara. Tusk dystansuje się, dopiero tam potem w Pałacu Prezydenckim pochwalił tego Bodnara, ale tak go pochwalił, że Bodnar aż po prostu się obraził. Od bohatera do zera. No jak Hołownia, no to samo, w kilkanaście miesięcy od bohatera, od polityka, który zostaje marszałkiem Sejmu, ma najwyższe notowania, zaufanie społeczne do zera, do zdrajcy, do pachołka, do kogoś, kto nie jest godny zaufania wśród koalicjantów, wśród obywateli. No cóż, polityka. No ale na dziś podobno, no właśnie najbardziej przerażeni są Marcin Kierwiński oraz Adam Bodnar. Także to będziemy to obserwować, jak to się zakończy. Czy Waldemar Żurek, który do tej pory mógł tylko recenzować, wchodząc do Ministerstwa Sprawiedliwości, czegoś dokona. W mojej ocenie już się trochę potknął Waldemar Żurek, bo zawiesił 46 prezesów, wiceprezesów sądów, ale zobaczymy, czy oni zostaną odwołani, bo jak tutaj się potknie na tym kroku, bo to muszą kolegia regionalne sędziowskie odwołać tych sędziów, co zawiesił Żurek, to Żurek za chwilę też może stać się taką samą ofiarą polityki prowadzonej też przez Donalda Tuska, głównie przez Donalda Tuska, jaką ofiarą stał się Adam Bodnar i wielu innych, szanowni państwo, polityków. A jeżeli ktoś ma ochotę, kto dotrwał tutaj do samego końca, bardzo zachęcam. Moja książka Medialna wojna polsko-polska do dnia 18 sierpnia z moim podpisem, z moją dedykacją. Dedykacja też jest możliwa, wystarczy wysłać maila do wydawnictwa, podać numer zamówienia i poprosić o moją osobistą dedykację dla takiej osoby, czyli dla pani Joanny, dla Marka, dla tego z pozdrowieniami. Ale bez tego, bez osobistej dedykacji, z moim podpisem do 18 sierpnia w promocji. Warto kupić w przedsprzedaży. Dowiecie się tutaj do tego, między innymi właśnie jak Donald Tusk przez lata pogrywał z mediami, jak Donald Tusk zmienił oblicze mediów i rozpoczął wojnę polsko-polską, która trwa do dziś i jak media w to wchodziły. To wszystko tutaj opisałem od serducha dla Was. Do zobaczenia, moi drodzy.